Bartek Królik wziął udział w programie Kwarantanna Live. Muzyk udzielił w nim bardzo osobistego wywiadu. Kompozytor opowiadał o sobie, jako o ojcu, o tym, jak realizuje się w tej roli, a także podzielił się z widzami niesamowicie intymnym doświadczeniem. Jak się okazało, rola rodziców była ogromnym testem, przed którym musieli stanąć wspólnie z ukochaną. Bartek Królik to twórca medialnych sukcesów takich zespołów jak Sisters czy Łąki One. W ostatnim czasie współpracował z Agnieszką Chylińską. To między innymi dzięki jego ciężkiej pracy gwiazda została tak dobrze przyjęta przez publiczność w nowym brzmieniu. Artysta po wielu latach kooperacji postanowił zadbać o własną karierę. Na początku dwa tysiące dwudziestego roku wydał debiutancką, solową płytę Pan od muzyki. Artysta jest ojcem dwójki dzieci, sześcioletniej Kaliny i niespełna trzyletniej Jagody. Narodzinom drugiej z córek towarzyszyły niemałe kontrowersje. Dziewczynka urodziła się z zespołem Downa. Muzyk już po porodzie wyznał w wywiadzie z magazynem Pani, że razem z ukochaną rozważali przerwanie ciąży. Ten komentarz wywołał spore emocje w społeczeństwie. Bartosz w intymnej rozmowie zdradził swoje przemyślenia i poglądy. Bartek Królik o aborcji: wyobrażałem sobie trudne życie, które czeka moje dziecko, martwiła mnie myśl o odrzuceniu, poczuciu bycia gorszym, funkcjonowaniu gdzieś na marginesie społeczeństwa, tak argumentował swoje przemyślenia Bartek Królik. Artysta zaznaczył, że obecnie cieszy się, że nie podjęli decyzji o przerwaniu ciąży, ponieważ kocha swoje dziecko. Dzisiaj czuję się bardzo szczęśliwy i jestem mega zaskoczony tym, jaka jest Gucia. Moje uprzedzenia zupełnie zniknęły. Moja niewiedza została odsunięta na dalszy plan, bo miłość i wdzięczność, którą Gucia ma w sobie, całkowicie wyleczyła lęk i tak dalej, komentował muzyk. Bartek Królik zwrócił uwagę na hejt w internecie. Jak powiedział artysta, po publikacji wywiadu w Pani, dostawał niepochlebne komentarze oraz wiadomości. Dopóki ktoś mi nie pluje w twarz, to czuję się bezpiecznie i czuję się okej.
Gdyby coś z tym było nie okej, musiałbym zawalczyć o siebie i swoją rodzinę, dodał artysta. W opinii muzyka, obecny poziom dyskusji publicznej nie pozwala na rozwiązanie kwestii tematu dostępności aborcji. Jak akcentował w wywiadzie Kwarantanna Live artysta, debata dotycząca między innymi aborcji to jest spór nierozwiązywalny. Dodał przy tym, że nie żałuje decyzji, jaka została podjęta. My przyjęliśmy naszą córeczkę i jesteśmy teraz mega szczęśliwi, powiedział Królik. Źródło: plotek slash plejada slash Instagram slash Bartek Królik. Następny artykuł.